Dzień dobry, witam się z wami, słuchajcie, w sobotę. Maję próbuję zmusić, żeby zjadła. Mamy takie 3 rodzaje płatków i na razie po prostu nic nie chcę. A mamusia teraz jedzie do fryzjera, wiesz? Na włoski, ok?
My hair baby wants to go haircut.
Ty potrzebujesz haircut też?
Aha.
Dobrze, a ty chyba masz jakiegoś wąsa pod nosem, trzeba umyć buzię chyba. Sąsiedzi koszą, dzisiaj fajna pogoda, bo 4 dni padało, słuchajcie, więc można pokosić. Ja wam na razie mojego ogródka nie chcę pokazywać, bo jest dalej w procesie, ale powiem wam, że już ładnie wygląda. Moją kaweczkę sobie oczywiście zrobiłam. Sorry za te buczenie, ale no koszą trawę, a ten pan jest z tego, wiecie co, z tego zarządu jakby osiedla, to znaczy jego żona, no i oni to tym bardziej muszą tam dbać. Dzisiaj jadę do fryzjera, słuchajcie, umówiłam się z tą babką. Nie wiem co do przycinania. Ostatnio za mną chodzi taki styl na boba, nie? I tak się zastanawiam, czy kurczę nie właśnie nie zrobić sobie takiego, wiecie co, delikatniejszego, nie jakiegoś bardzo agresywnego, żeby to cięcie nie było jakieś takie stąd, ale tak no od ramion jakoś, nie wiem, jeszcze się zastanowię, jeszcze pogadam z nią, ale dzisiaj właśnie nie wiem, czy balejaż nie będziemy robić jakiś, bo ja chcę taki iść w taką rudość, w taki miedź, taki miedziany kolor, naprawdę tak bardziej rudawy niż to, co mam, taka czerwień. Tutaj zaraz będę skręcać i praktycznie będę u fryzjera. No i słuchajcie, już dojechałam sobie, zaraz tam idę do fryzjera. Nie pamiętam numeru, bo tam są te biura, każdy ma swój numer i ona ma w jakimś, nie wiem, czy 12, czy 22, czy 26, ale coś z 2. Czekam, pani nie jest jeszcze gotowa. Muszę poczekać chwilę, no bo jestem troszeczkę przed czasem, jakby nie było. A, tutaj jest fajnie chłodno. O, normalnie jaka jestem zgrzana. Pić mi się w ogóle chce. Dobrze, że wzięłam wodę ze sobą. Będę pić zaraz.
What you've got that's worth showing me.
Chodzę, panienka, słuchajcie, opitoliła mi trochę włosy, trochę krótko mi się wydaje, ale poprosiłam ją o to, wiecie, bo chciałam zobaczyć, jak ja będę się czuć, ale jestem zadowolona, wiecie? Tak mi pokręciła trochę, ja wam później pokażę jeszcze w świetle, ale jest super. Według mnie bomba! No i jedziemy do domu. Słuchajcie, jestem szczęśliwa dalej z włosów. Jest troszeczkę właśnie ciut chyba za krótkie, ale ja chciałam ten taki, wiecie co, ten bob style i gdyby ona mi tego nie przykróciła z tyłu, to nie byłoby tego tak widać, no dlatego, no jest jak jest. A teraz jestem ciekawa miny Mariusza. Chyba go nagram, zobaczymy. Z tego względu, że on to lubi jednak dłuższe włosy, co nie? A ostatnim razem już sobie przycięłam. A teraz są jeszcze krótsze. Dobra, ale fajnie chyba, nie? I w ogóle wiecie co, to jest taki balejaż. Ona mi jeszcze tutaj te moje odrosty przyfarbowała. Tutaj gdzieniegdzie porozjaśniała, wiecie. Podoba mi się, naprawdę mi się podoba i zapłaciłam, słuchajcie, 150 dolarów. Miało być 130, ale chciałam, żeby ona właśnie mi te odrosty przefarbowała. No ale tam, słuchajcie, raz można wydać, nie? Na siebie.
Mama! Mama!
Hej!
Yes, you got
Patrzcie, jakie włosy mamusia ma!
beautiful! You got little hair. You don't need a haircut. No, I got big hair. No, you got little hair.
Dobra, idziemy zobaczyć taty reakcję na mamusi włoski.
Come on.
Cześć!
You got orange hair.
Jak ci się podoba?
<laughs> No, fajne włosy.
Ale co, podobają ci się?
No, fajnie, fajnie wygląda.
Tak? Nie krótkie?
Nie, nie, dobrze.
Ale wiesz co, niech będą na razie takie, bo chciałam tak coś zmienić, wiesz.
Wyglądasz mniejsza ogólnie. <laughs> No.
Tak? Ale podoba mi się?
No fajnie wygląda.
Dobrze. Obiadek gotowy. A jutro może będą kluski śląskie, może pogniotę te ziemniaki, zobaczymy. Słuchajcie, mamy wieczór już, czas ucieka, ucieka. Chciałam wam pokazać ten krzaczek, który Mariusz chyba kupił, nie wiem czy nie rok temu, ale powiem wam, że ten owoc to jest jakiś dla mnie zagadka. Ja tutaj patrzę i muszę zrobić chyba research, bo kiedyś patrzyłam, ale jakiś premium persimmon? Cóż to jest? To było jakieś takie, pamiętam Mariusz jak przywoził, to była taka plakietka, że jakieś pomarańczowe owoce, ale słuchajcie, nie wiem czemu, nie wiem czy to ptak, te owoce normalnie, nie wiem czy to dzieci poobrywały? No kurczę, nie wiem, jest pełno właśnie tych owoców. Ciekawe co z tego będzie, czy to będzie dojrzewać już tego roku. A tutaj na tym polu znowu zasiali kukurydzę i słuchajcie, już saren tak nie widać, jedynie z domu, z okna. I właśnie ostatnio zaczęli same kukurydze robić, chyba już drugi raz z rzędu, bo wcześniej jak tutaj się wprowadzaliśmy, to powiem wam, że była bawełna tutaj rosła i to pole jest naprawdę takie dosyć duże. Czasami tutaj chodzę do lasku po drzewo, jak chcemy sobie jakieś kiełbasy zrobić. Dowód na to, że mnie loki się w ogóle nie trzymają długo.
Niestety, takie włosy. Mariusz tu siedzi i żre coś. Co ty zajadasz?
No i to co zawsze.
Makaron. Makaron. W ogóle co ja jestem?
Jedzenie od dzieci.
Mój makijaż poszedł papa.
Dzieci zawsze chcą coś zjeść, a potem nie jedzą, a potem co? Albo wyrzucić, albo zjeść, nie? To.
Mariusz niedługo będzie się zabierać za to nasze patio, tak? A jeszcze ogródek nie jest skończony.
No. No, i jeszcze szkoła nieskończona. Studia i wyższe studia nieskończone.
A ja w ogóle ostatnio już jestem tak zmęczona. Maja daje w kość, jest jakieś takie ma momenty, jakieś takie złośliwe, nie wiem. Chyba jej się nudzi, bo wcześniej to miała tą rutynę, że w tym żłobku była, nie w tym przedszkolu, znaczy.
Mhm.
I no i teraz jej się nudzi, a ja nie jestem w stanie tak co chwilę coś, nie wiem, wiesz, zaoferować jej jakieś atrakcje non stop, co nie? Może jutro pójdę na siłkę? Dziewczynki zaczęły już nosić, mój kapelusz jest cały powyginany, ten co ostatnio sobie kupiłam. Tak myślałam, czy jutro nie pojedziemy, słuchajcie, do jakiegoś akwarium. Nie wiem. Może byśmy pojechali. Kurczę, dawno nie byliśmy w takich miejscach, ponieważ były pozamykane. Patrzę, teraz helikopter leci, ten szpitalny, ze szpitala. I tak fajnie byłoby się przejechać, ale 2 godziny się tam jedzie chyba. Musimy jeszcze sprawdzić. Może pojedziemy, kurczę. No bo dawno nie byliśmy, dzieci też są jakieś atrakcje, tym bardziej właśnie też, bo ta Maja się teraz nudzi. Ale tak zastanawiam, wiecie, czy ja dobrze zrobiłam, że tak sobie pitoliłam te włosy, ale no tył jest super krótki. No ale o to mi chodziło, w ogóle tutaj ten sznurek mi wisi z tego kapelusza. O kurde, może to lepiej przyciąć. Nożyczkami tradycyjnie. Ostatnio też kupiłam w Lidlu taką palmę, słuchajcie, ale coś mi zaczęła schnąć, nie wiem czemu. Ma wilgotno. Podlewałam deszczówką, ale czemu ona tak mi zaczęła tu schnąć? I dlatego wystawiłam ją na zewnątrz. Bo tutaj wiadomo, taki klimat bardziej tropikalny, jest po prostu jak sauna. No ale nie wiem, dam ją na noc przecież do domu, nie? Kurczę, szkoda mi jej. Dzień dobry, w niedzielę, słuchajcie, jedziemy do akwarium w Północnej Karolinie. Czeka nas długa droga, że prawie 2 godziny się tam jedzie. Ja będę prowadzić, jak widać. Mariuszowi się dzisiaj nie chce prowadzić, tak?
No.
Dobra, jedziemy. Co tu w tym akwarium jest? Dużo ryb, tak?
Ryby, o. <laughs> Te metalowy żółw.
Meduzy.
<laughs>
Okej, dobra. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, moje włosy się szybko wyprostowały, szczególnie jeszcze przez noc. Jest tutaj wilgoć, jest tu ciepło, także taki trochę nieład, ale no, co tam, kurde, nie mam czasu dzisiaj, bo dzisiaj normalnie istne wariactwo z rana. U nas zawsze nie jest taka, jest taka dezorganizacja totalna, że szok. GPS jest nastawiony już, tak, Mariusz?
Tak jest.
Dobra, to powodzenia, Iwonko. Ile nam dokładnie zostało? Godzina 51, tak?
Tak.
Super, będziemy na 12:19.
A 12:30 bilety, ale to jest okej, nie? Tylko pół godziny.
Pół godziny wcześniej albo pół godziny się można spóźnić.
Mariusz!
Co się stało?
Patrz!
Ojej. Breastfeeding.
Ojej, trzeba wrócić do domu!
No to do domu zawracaj.
Zmiana planów. Jedziemy do sklepu najpierw, bo mi pękło ramionczko.
Totalnie.
Super.
Iwona się totalnie obnażyła.
Wy nie wiecie, co się stało, ale mi wszystko wyskoczyło, a nie miałam biustonosza. No nie mam biustonosza, nie? Ja teraz nie wiem, co ja zrobię.
Jedź,
Ale ja mam zawsze takie akcje. To nie pierwszy raz. Dlaczego ja mam takiego pecha? No, Mariusz poszedł po coś do sklepu. Coś mi kupić. Ja nie wiem. No nie mam... Nie wiem w ogóle, co on mi kupi. Co, gumkę mam sobie przyczepić? Bo teraz nie mogłam wracać w ogóle do domu z tego względu, że kurczę, no czas. Cholera, co tu wymyślić? A, nieźle. Nieźle. Szybka akcja. Mariusz kupił agrafki, tak?
Mhm.
Dobra, no to rób mi akcję i ja pierniczę. Ja bym mogła się wszystkiego spodziewać, ale nie tego, że to będzie lepiej wyglądać chyba niż to, co nie?
<laughs>
No, popatrz, to samo ucieka. Boże, bo auta zaraz będą mnie.
A, to zawsze będą.
Teraz jestem w centrum uwagi. Pan Azjata na mnie patrzy, co tu się dzieje?
Nie patrzy, cycki. Darmowy show na cycki.
Dziękuję, Mariusz.
To ja może pośpię, jak mi Iwona pozwoli. Jej naprawiłem tego.
Co naprawdę?
Awarię dekoltu jej naprawiłem. To może mi pozwoli pospać. <laughs>
Ale co, ty spałeś całą noc? O co ci chodzi? Jeszcze od 22 spałeś.
Ogólnie to ja chciałem sobie zobaczyć jakiś tam film, ale dzieci mi oblepiły i zasnąłem, nie? No więc pupa.
Ja poszłam spać 2:30.
A Iwona nie śpi nigdy. Bo Iwona nie lubi spać. A potem marudzi, że nie wyspana.
Zabrałeś mleko w ogóle?
Nie, tak? Ty wzięłaś mleko.
Nie pamiętam.
Okej. To może jest. Fajna łódeczka obok nas jedzie.
Ja bym wolała jacht, ale no. Fajna, fajna. Mieć jakąkolwiek. Ja nawet z pontona bym się cieszyła teraz.
Nie, ale jakąś taką łódkę właśnie, żeby na ryby, bo Mariusz wie, że ja lubię ryby, nie?
No. Maja Iwona nie lubiła, nienawidziła ryb.
Ja. Jak nienawidziłam ryb?
No.
Nie, bo mi się wydawało, że pojechać na ryby to istna mordenka. Mariusz powiedział, no tak z 8 godzin będziemy. I co? A ja chciałam dłużej, więcej jeszcze.
No. Wziąłem ją, to naburmuszona była.
Ale jak rekina złowiłam, to już naprawdę dostałam powera. Nie wiedziałam, że to takie fajne.
Here,
Zostało nam 33 minuty.
dolphin.
Był moment, że sobie nadgoniłam 3 minuty. Znowu poszło mi w dół.
Got no money on my mind, got no money on my mind, got no money on my mind. I'm so good at pretending. Keep on smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backward. Posters covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah.
I dojechaliśmy. Ja wychodzę z auta. O Jezus, coś nogami. Maja w ogóle ubrała sweter. Sweter, a jest chyba ponad 30 stopni. Zaraz tam pójdziemy. Rybki. Julia, te spodnie też ściągnąć. Gorąco będzie. My zapakowani w ogóle z różnymi rzeczami.
It's the barbecue in the world.
Mariusz ma bilety wydrukowane.
My shoes. My
Oliwia, hej!
shoes.
Ona coś krzywo siedzi w ogóle.
Farbowana woda?
Czyli zaraz będziemy wchodzić. Tu są, słuchajcie, takie ceny. Tu są jakieś grób. Mariusz kupił ze zniżką militarną, prawda? Pokaż.
Jeszcze jedna na drugiej stronie.
I ile kosztuje militarny?
Ale tylko dolar zniżki, nie?
Słuchajcie, my tutaj jesteśmy chyba po raz drugi, tak mi się wydaje, bo tak, drugi jesteśmy, prawda? Tutaj militarni 11,99, 95. To są pstrągi tutaj, nie? To.
Tak.
Dzisiaj czuję, że wróciliśmy do normalności tutaj, prawda?
No też ludzie wszyscy na raz się rzucili tutaj.
Bez masek. Super!
I to akwarium to ma tak, że można wewnątrz zwiedzać, zobaczyć, oglądać te wszystkie zwierzątka. Julii nie ma. Aha, Julia jest tam. Boże, on mnie straszą. I na zewnątrz. I teraz idziemy na zewnątrz zobaczyć snakes, tak? Węże. Przypomina mi się, nie wiem, czy oglądaliście, Boże, jak to się nazywało? CSI Las Vegas? Nie, CSI Miami. Tak. Wiecie, zagadki kryminalne Miami i tam były takie właśnie bajorka i te aligatory różne i było. Czyli rozumiem, że tutaj można zobaczyć różne ptaszki, tak, Mariusz? Jakieś bird swallow. Ty, oni to zrobili wszystko inaczej. Red winged blackbird. Osprey. Kurwa, Boże, ja tych ptaków w ogóle nie znam. To wygląda jak takie mewy.
Patrz, Maja, tam jeszcze masz.
No takie tutaj ptaszki można zobaczyć. Idziemy dalej. Jest ciepełko, ja nie wiem, jak długo wytrzymam. Co my teraz tutaj... Czemu ty chciałeś w ogóle wyjść na zewnątrz?
Bo tutaj są jeszcze niektóre rzeczy, do których już nie nawrócisz.
Dobra, ale się chciałam... Aha, nie da się wrócić. Okej. Właśnie rodzina moja zwiała mi. Ale to nic, zaraz ich dogonię. Idziemy zobaczyć teraz snakes.
Excuse me. <laughs> Excuse me, sorry.
To, czego bardzo nie lubię w ogóle, jak ja się świecę, jak jest gorąco.
No.
Nie lubię węży.
Wracamy się potem jeszcze.
Nie lubię. Straszny jest. Co to w ogóle jest? To jest ta kobra jakaś, czy nie?
Nie, grzechotnik.
Nie. Co?
Grzechotnik.
A no Boże, grzechotnik. No tak, ma grzechotkę przecież. To się nazywa relaksik. No jak pięknie, miłośnie tutaj jest.
The
Tak? To nie wiem takie czy dzidziusie, ale no tak, no mniejsze jakieś.
Alligator. The
No patrz Maja, zobaczył ciebie. Albo mnie.
Look at that me and you.
No, mordkę ma. Tu płaszczki są! Fajne, wiesz, że je można dotknąć? Tak, można je dotykać, Maja. Łap je, łap! Patrz, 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 patrz!
Leciał do niej, nie?
No do niej.
A tutaj patrz, ile seahorse'ów. Raz, dwa, trzy.
These kids don't play. Get dressed up for the night.
He doesn't pinch. And what he's doing with his tail is trying to turn himself over.
Nie, to nie jest dead, to są imitacje pokazane jak się wykluwają z jajeczka i jaką mają drogę do przejścia, do ocean, wiesz? Maja? Potem idą i robią plum plum. Tego nie widać, ale one są naprawdę duże. Patrzcie, jakie duże! Julia, taka rybka to by cię zjadła. Tu jest shark. Nie wiem, czy to widać, ale one takie bardzo neonowe są.
Get on my knees and pray.
A tu coś cudownego, co mogę się na to patrzeć wieczność. Jakie to są stworzenia, takie kreatury po prostu. Wiecie co, jak z kosmosu dla mnie. Nie wiem, czy widzicie, ale no przechodzą takie cudowne im te prądy jakby. Nie wiem, co to jest.
There's not.
A to jedzenie mają, nie? Żołądki.
No, jellyfish.
Taki pierścienie robią.
Teraz idziemy do sklepiku. Tak, zobaczcie, co tu mają. A mają dużo kubeczków.
Mama, I need this one.
Takie jakieś deseczki do krojenia.
Mama, I need this one.
Przepraszam bardzo, jesteście dopiero 10 sekund w sklepie i już wybrałyście sobie jakieś zabawki? Kto wam powiedział, że w ogóle coś kupię?
To samo musiała też wybrać.
Bombki z syreną.
Oh, look at that.
No, widzę.
Oh, look at that.
Ciekawe, ile kosztuje. 20 dolarów. To czuję się, jakbym to...
No, muszą zarabiać.
Tak.
Zęby rekina.
Połóż.
Julia ma blue?
No, jedyne blue w całym sklepie.
No. Jest.
Oh, and here are the necklaces. I put them in a separate bag just so they wouldn't get mixed up.
No pin is needed?
To jest za darmo, nie?
I am not the victim of this love affair. You can make me go away. I don't really care if it's good and fair. I just wanna love you, babe.
Gdzie oni są? Wow! Ja chcę mieć to w przyszłości, Mariuszu, sponsorze!
Ty zostaniesz celebryta, to mi kupisz, nie?
Celebryta. Nie chcę być celebrytą.
To nie chcesz takich rzeczy w takim razie.
Nie trzeba być celebrytą, żeby mieć takie rzeczy. Co ty gadasz w ogóle? O, o!
Again, just do it again. Sleep is for the dead and love is for the weekend. Play me till I repeat and fade. Yeah, you can turn me upside down.
Idziemy.
No to najpierw tam jest woda.
Jesteśmy wykończeni. Dobrze, to idziemy tam jeszcze, gdzie jest water. Idziemy? Mamusia z agrafką. Bardzo nowe trendy. Super. Ale wiaterek fajnie. Tego potrzebowałam. Duszno się bardzo tam zrobiło. Nie było czym oddychać. Jeszcze tam dziewczyny jak skakały, latały w tym ostatnim, nie Mariusz? Tam tym neonowym pokoiku to... Było cieplutko. Wracamy. Jest gorąco. Chcemy jeszcze zajechać na takie miejsce, takie coś w stylu plac zabaw z wodą, które widzieliśmy po drodze. Kupiłam sobie w tym sklepiku taki bardzo fajny ten łańcuszek z takim żółwikiem.
Please?
Bardzo mi się podoba.
Do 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 do, yeah. Do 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 do.
No, Maja ubrała sobie sweterek. No i nie mamy, wiadomo, żadnych stroi kąpielowych ze sobą.
Oh, look. Spider.
Jest spider? Mama lubi spidery. Nie mogłam nagrywać za bardzo dzieci z tego względu, że no tam dzieci było dużo osób.
Baby, can't you figure it out? What's going on in your heart? What's it gonna take for you to love, take for you to love me? What's it gonna take?
Dobry.
I podjechaliśmy i wychodzimy i trafiliśmy do Tsunami Buffet. Okej, zobaczymy tu, ale ja nie wiem, czy dzieci tutaj będą mogły coś zjeść, zamówić sobie. Co, sushi mam im dać?
Nic nie zamawia, tylko bierze, nie?
Mariusz zostawił mnie w samochodzie teraz z dziećmi, zabrał kluczyki, wyłączył, nie? I tak żeby... Ja nie wiem. No nie zostawił kluczyków. I my teraz się gotujemy, bo oczywiście klima nie jest włączona. I kurde co? I co?
Summer's over, still getting nowhere, yeah.
If winter blows here, baby, I fear we gon'
Moje jedzonko. Słuchajcie, jakaś sałatka krabowa, jakaś pieczarka nadziewana, mongolijska wołowina. Tutaj sobie wzięłam jeszcze, Boże, jak ona się nazywa? Małża? Małża. I tyle chyba. I fasolkę. To Mariusza porcyjka. Patrz, co sobie wziąłeś, co to jest?
Te krewetki z kokosem. Potem te niby pot stickery, nie wiem, pseudo pierogi i koreański kurczak. Co z tego jeszcze nie widziałem.
Niam, niam. Porcyjka, no taka w miarę.
What's it gonna take for you to show, take for you to show feel? Yeah. I've been trying to take it slow, but my patience low.
Maja, masz.
What's it gonna take for
Ej! No, gargamelku z jednym ząbkiem, tak. Oliwia! Matko boska, dlatego właśnie cię ubraliśmy nie za fajnie.
I tacierza.
Mariusz odpoczywa, właśnie zorientowaliśmy, że to są kanapy z Walmartu,
To co nigdy nie można kupić.
których nie można kupić właśnie. Bo nigdy nie ma.
Ale taka była jeszcze okej.
Idziemy? Idę spróbować. No i wracamy. Ja tym razem będę odpoczywać chyba. No i wracamy. No, pożarliśmy. Bardzo dobre jedzenie było, ale nie jest tam jak zwykle wszystko idealne. Prawda?
Jak, no po... Ja się po cenach. <clears throat>
No, niektóre te krewetki takie na przykład większe to no nie były wyczyszczone, nie, miały dalej ten pokarm, nie, pokarm, układ pokarmowy, widać było.
Układ.
No i to tak obrzydzało. Tak czy siak spróbowałam, no i smakowało tak jak właśnie wyglądało trochę. A teraz jedziemy w ogóle do domu i 2 godziny jazdy.
Półtorej teraz.
Aha, półtorej już. A fajnie.
No właśnie.
W ogóle jest 16:06. Czy ja mówię, Boże, jak idealnie, cały dzień nam zleciał, przyjdziemy sobie, dzieci położymy spać i popo.
One pewnie padną w aucie, nie?
Pewnie tak, pewnie tak. No ale w każdym razie Oliwia idzie tak spać gdzieś 19:20, co nie?
Mhm.
No, także zobaczymy. Ja jeszcze postaram się nagrać coś w domu. Nie wiem, pożegnanie. <laughs> Końcowa mowa, ale zobaczymy, jak to będzie.
Please don't come over, 'cause you're not sober. Yeah, now you know that ain't right.
No i na koniec Mariusza trzymały się, słuchajcie, jakieś głupoty. Chyba był zmęczony już prowadzeniem samochodu. A ja teraz się z wami żegnam. Dziękuję, że byliście z nami. Dziękuję, że obejrzeliście. Dziękujemy za wszystkie subskrypcje i pamiętajcie, zostawcie lajka i komentarz. Do zobaczenia. Buziaki, pa pa.
You, me and you.